Pokażę teraz Państwu, jak należy postępować w przypadku utraty przytomności u małego dziecka, u niemowlaka. W takim przypadku należy działać bardzo szybko. Pierwszą czynnością, jaką powinniśmy wykonać, to sprawdzenie reakcji dziecka. Można złapać, przycisnąć za rączkę, ewentualnie klasnąć obok ucha. Jeśli nie ma reakcji dziecka, wtedy trzeba sprawdzić, czy dziecko oddycha. W tym celu nachylamy się nad głową dziecka, uchem bezpośrednio przy twarzy, jednocześnie obserwując, czy porusza się klatka piersiowa. Taką czynność powinniśmy robić przez 10 sekund, czyli nachylamy się uchem, jednocześnie patrząc, czy dziecko oddycha. Jeśli nie wyczujemy oddechu, natychmiast powinniśmy przejść do resuscytacji, aby przywrócić dziecku oddech. W tym celu odchylamy główkę dziecka do tyłu i wykonujemy 5 wdechów ratunkowych. Wdechy należy wykonywać obejmując ustami usta dziecka łącznie z nosem, czyli na początek 5 wdechów ratunkowych. Jeśli to nie przynosi skutku, należy przejść do masażu serca. Masaż serca wykonujemy na wysokości mostka, do głębokości 1/3 tego mostka. Ucisków powinno być około 100 na minutę. Pamiętajmy, że ciało dziecka jest bardzo kruche, żeby te uciski nie były głębsze, nie były za mocne. W tym celu układamy dwa palce na mostku dziecka i wykonujemy 30 ucisków. Jeśli nadal nie zauważamy oddechu dziecka, nie czujemy tego oddechu dziecka, można nachylić się znów, tak, sprawdzić. Jeśli funkcje nie wróciły, należy przejść znowu do wdechów, ale tym razem tych wdechów będzie tylko dwa i będziemy powtarzać to cyklem 2 wdechy, 30 ucisków. Czyli znów przechodzimy, odginamy głowę dziecka do tyłu, obejmujemy swoimi ustami usta i nos dziecka i wykonujemy 2 wdechy. I przechodzimy znów do 30 ucisków. Czynności te powtarzamy do przyjazdu pogotowia lub do odzyskania funkcji życiowych u dziecka.